Dzień dobry, zapraszam na temat siedemnasty, a dzisiejszy temat to transformacja gospodarczo-ustrojowa tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt. Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty jest dla państwa polskiego rokiem przełomowym. Po pierwsze, to jest rok, kiedy kończy się komunizm w Polsce, ale dostrzegamy również bardzo dużo zmian i kłopotów w gospodarce, y, zmian ustrojowych. No i dostrzegamy też zmiany w tak zwanej przestrzeni publicznej. To od osiemdziesiątego dziewiątego roku zmienia się nazewnictwo, y, w, tutaj na przykład w zakładach pracy czy w nazwach szkół. Zmieniają się też nazwy ulic, likwidowane są pomniki, y, przywódców komunistycznych albo osób związanych z komunizmem. No i dodatkowo pojawiają się w kalendarzu święta, które były nieakceptowalne przez władze komunistyczne. Ale ówczesny rząd, który przejął władzę, jest to rząd Tadeusza, y, Mazowieckiego, spotyka się z potężnym kryzysem gospodarczym i finansowym. Mamy do czynienia przede wszystkim z hiperinflacją. Jest to naprawdę zjawisko, mm, bardzo wysokiej inflacji. Przykładem może tu być taka sytuacja, że w lutym tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku najwyższy nominał, jaki był na rynku, to było dwadzieścia tysięcy złotych, a w grudniu tego samego roku, osiemdziesiątego dziewiątego, trzeba było już wprowadzić banknot o nominale dwustu tysięcy złotych. Y, towary bardzo szybko też znikały z półek, ponieważ, y, w związku z tym, że ceny bardzo szybko wzrastały, ludzie kupowali na zaś, żeby po prostu, ym, mieć ten towar w domu i nie przepłacać. Dalej problemem był zakup jakichkolwiek mieszkań, samochodów prywatnych, ponieważ, y, można było to nabyć tylko za walutę amerykańską lub zachodnio-niemiecką. Złoty totalnie tracił na wartości. Problemem okazały się też kredyty. Te osoby, które wzięły kredyty, zmagały się z tym, że, ym, oprocentowanie wzrastało w tempie maksymalnym, ponieważ mamy tą hiperinflację. Wiele osób nie było stać na spłatę tego, y, kredytu i pojawiały się bankructwa, pojawiały się licytacje majątków dłużników, pojawił się też problem trwałej bezdomności. No i z taką sytuacją zmaga się rząd, y, Tadeusza Mazowieckiego i, ym, rozpoczyna pracę nad tym, żeby wyjść z tej zapaści finansowej. Zaakceptowany został plan Sachsa, który ma uzdrowić polską gospodarkę i ten plan ma wprowadzić Leszek Balcerowicz, ówczesny wicepremier i minister finansów. Na czym polegał ten plan? Był to plan, którego głównym celem było zatrzymanie tej galopującej inflacji oraz wprowadzenie elementów gospodarki, y, rynkowej. Y, plan Balcerowicza, mm, czyli tak zwany pakiet dziesięciu ustaw, obejmował kilka rzeczy. On został wprowadzony właśnie w grudniu osiemdziesiątego dziewiątego roku i według tego planu Balcerowicza był zakaz drukowania tak zwanego pustego pieniądza. Był również wprowadzany zakaz kredytowania przedsiębiorstw państwowych, zwłaszcza chodziło tutaj o bezzwrotne pożyczki. Takie coś już zostało zakazane. Określono również zasady upadku nierentownych firm, czyli jak będzie się doprowadzało do tego, że ta firma ogłosi swoją upadłość. Przywrócono swobodę handlu walutą, czyli można już w sposób legalny walutę nabywać. Opracowano też system zasiłków dla bezrobotnych, ponieważ liczono się z tym, że w wyniku zmian, które nastąpią, może pojawić się nieznany przecież w czasach komunistycznych problem bezrobocia. Zdecydowano się również utrzymać popiwek. Popiwek jest to podatek, który został wprowadzony już wcześniej. Był to podatek od wysokiego wynagrodzenia, czyli takiego wynagrodzenia, który, które obciąża przedsiębiorstwo i yy, przekracza ustalone w przepisach normy płacowe. I ten popiwek został utrzymany. Zniesiono również monopol w handlu zagranicznym. Tutaj z handlem zagranicznym mieliśmy bardzo duży problem, ponieważ doszło do zerwania kontraktów handlowych z Z S R S i trzeba było też tutaj te kontrakty handlowe w jakiś sposób budować na nowo. Na nowo. No ale takim dużym sukcesem były właśnie prowadzone negocjacje w sprawie spłaty handlu zagranicznego, spłaty długu zagranicznego, bo tutaj, żeby w ogóle właśnie te rozmowy zacząć przeprowadzać o naszym długu zagranicznym, to trzeba było najpierw wprowadzić reformy gospodarcze. Taki był wymóg Klubu Paryskiego. Klubu Paryskiego, czyli takiego nieformalnego stowarzyszenia przedstawicieli rządów dziewiętnastu państw. I one zażądały, że jeżeli mamy zacząć takie rozmowy, to musimy właśnie przeprowadzić reformy tutaj finansowo-gospodarcze. I dzięki temu, że to przeprowadziliśmy, udało się, że Klub Paryski umorzył nam połowę z trzydziestu dwóch miliardów długu. A kolejnym sukcesem było redukcja zadłużenia <clears throat> wynegocjowana w dziewięćdziesiątym czwartym roku z tak zwanym Klubem Londyńskim. A Klub Londyński to było y, takie porozumienie międzynarodowe, które zrzeszało prywatnych, prywatnych wierzycieli, czyli banki i instytucje finansowe. W związku z tym, że ten plan Balcerowicza został ogłoszony w grudniu osiemdziesiątego dziewiątego roku, no to rozpoczęto tutaj wprowadzanie go w życie, czyli trzeba było przekształcić gospodarkę. Dokonywano restrukturyzacji. Wiadomo było to, że by przekształcić gospodarkę, To trzeba w tą gospodarkę zainwestować, ponieważ w czasach komunistycznych gospodarka nie była doinwestowana, a teraz, żeby ją przekształcić, należało zakupić nowe technologie, nowe urządzenia, zmienić organizację pracy w tych zakładach. No i okazało się, że nie wszystkie zakłady są w stanie to dźwignąć. Pojawia się tutaj taka sytuacja, że mamy do czynienia z bankructwem i upadkiem wielu, wielu firm. Przede wszystkim będzie to bardzo duże bankructwo na obszarach rolnych, a co za tym idzie, pojawi się bezrobocie. Bezrobocie, które jest, tak jak wspomniałam, nieznane w czasach komunistycznych, ale tutaj mamy z dosyć charakterystycznym bezrobociem po planie Balcerowicza, po wprowadzeniu tego planu Balcerowicza, z tak zwanym bezrobociem strukturalnym. Jest to takie bezrobocie, kiedy likwiduje się jeden jedyny zakład pracy, najczęściej właśnie na wsiach, w którym pracują wszyscy mieszkańcy danej wsi, danej miejscowości. I to powoduje, że te osoby nie są w stanie znaleźć gdzie indziej pracy, nie radzą sobie w nowej rzeczywistości, nie potrafią też otworzyć się na wolny rynek. W związku z tym pojawia się frustracja, pojawia się z powrotem problem alkoholizmu. Władze usprawiedliwiają to, to, to zjawisko, mówiąc, że są to tak zwane koszty społeczne reform, że z tym trzeba było się po prostu liczyć. Postanowiono również przeprowadzić prywatyzację, aby zapobiec takiemu upadkowi firm. Doszli do wniosku, że zakłady można sprywatyzować. Sprywatyzować, czyli przekazać w ręce osób prywatnych, które będą potrafiły przeciwstawić się temu, że, że firma sobie nie radzi i doprowadzą firmę do, do czasów świetności. Liczono na to, że takie osoby właśnie prywatne sobie poradzą z tym nowym problemem, jaki, jaki okazał się być po reformach Balcerowicza. Kto mógł nabywać te firmy? Założeniem prywatyzacji było to, że będą mogli to być obcy inwestorzy, czyli kapitał zagraniczny, ponieważ tutaj nas nie było stać, nie było, nie mieliśmy wystarczająco tyle kapitału, my jako mieszkańcy, żeby jakąś daną firmę kupić. Dlatego pojawia, pojawia się obcy inwestor. Dodatkowo nie wzięto pod uwagę pewnej grupy inwestorów, a przede wszystkim tu rolników indywidualnych, którzy przez pierwsze lata transformacji w ogóle nie byli traktowani priorytetowo. Dodatkowo, jak można było nabyć tutaj zakłady na własność. To były dwie metody. Pierwsza decyzja była w rękach samorządów, czyli wtedy, kiedy były firmy małe, lokalne, to samorząd decydował o prywatyzacji danego przedsiębiorstwa. Natomiast duże firmy miały być przekazywane tak zwaną drogą kapitałową w ręce prywatne, czyli to mogła być sprzedaż udziałów dla zarządów, sprzedaż udziałów dla pracowników danej firmy. Mogła to być sprzedaż też inwestorowi zagranicznemu poprzez oferty takie publiczne, przez tworzącą się giełdę papierów wartościowych, czyli firma mogła wystawić swoją działalność w postaci papieru wartościowego i każdy mógł to, ten papier wartościowy za, sobie zakupić. No ale brano też pod uwagę, że formą prywatyzacji będzie niestety też likwidacja, czyli niektóre przedsiębiorstwa będą zlikwidowane, albo to będzie miała być całość przedsiębiorstwa, albo tylko częściowa będzie ulegała likwidacji. I w niektórych wypadkach okazało się, że właśnie ta sprzedaż, sprzedaż przedsiębiorstw była takim sposobem na zmniejszenie deficytu budżetowego państwa. Okazało się, że plan Balcerowicza, który był wprowadzany, miał właśnie dosyć sporo negatywów. Z tych negatywów możemy tutaj wymienić przede wszystkim to, że bardzo dużo osób, która była wcześniej związana z partiami, które teraz zawiązywały swoje własne spółki, stawały się prezesami, nabywają pewne fabryki, czyli mamy tak zwane uwłaszczenie nomenklatury, gdzie właśnie działacze partyjni poprzez swoje stanowiska i znajomości nabywają dawne zakłady pracy. Bardzo dużym problemem okazała się korupcja, czyli przekupstwo tutaj w szeregach władzy, gdzie na przykład wystarczyło przekupić odpowiedniego urzędnika, żeby nabyć wyjątkowo atrakcyjny majątek lub zakład. Mamy do czynienia też z, taką, taką, z takim problemem jak tworzenie nowych zapisów prawnych, ale te zapisy prawne nie miały dotyczyć całego naszego społeczeństwa, ale one były kierowane czy do, na potrzeby poszczególnej osoby, czy poszczególnej grupy, czy frakcji politycznej, po to, żeby te dane jednostki mogły nabyć przedsiębiorstwa na własność. Innym problemem był tak zwany sponsoring, przede wszystkim sponsoring na szczeblu lokalnym. On polegał na tym, że w zamian za datki na wskazany cel albo na wsparcie jakiejś instytucji, tutaj można było zdobyć po prostu przedsiębiorstwo. I też takim charakterystycznym zjawiskiem było to, że można było załatwić stanowiska w danej firmie, czyli za wyrażenie zgody, za wydanie decyzji o na przykład sprzedaży jakiegoś przedsiębiorstwa załatwiało się dla swojej rodziny dobrze płatne stanowisko, najlepiej oczywiście, żeby to było stanowisko funkcyjne. Początkowo państwo kompletnie nie radziło sobie z tymi negatywnymi skutkami prywatyzacji. Społeczeństwo też nie wierzyło w to, że instytucje państwowe są skuteczne. Dochodziło do tego, że mamy coraz więcej patologii we władzy. Jeszcze pojawił się jeszcze jeden problem, którym była reprywatyzacja. Chodziło tutaj o mienie zagarnięte przez komunistów i wydano specjalną ustawę w listopadzie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, na mocy to której mienie zagarnięte przez komunistów miało być zwrócone, ale uwzględniając możliwości państwa i bez naruszenia obecnych właścicieli. No i okazało się, że ta reprywatyzacja mienia zagarniętego przez komunistów to proces całkowicie nieudany. Dochodziło do bardzo wielu nadużyć. Tutaj przede wszystkim skomplikowana procedura sądowa dała pole do popisu handlarzom, prawnikom, którzy fałszując dokumenty, wyłudzając pewne, pewne majątki, <clears throat> zakupują od byłych właścicieli chociażby kamienice. To te słynne sprawy z, z nabywaniem kamienic od byłych właścicieli przez no, nowe jakieś jednostki. Problemy są bardzo duże. Dodatkowo latem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku dochodzi do konfliktów we władzy. Tutaj mm, coraz częściej widziana jest różnica w, w spojrzeniu na to, jak ma wyglądać państwo polskie, różnica w poglądach Lecha Wałęsy jako byłego opozycjonisty i ówczesnego premiera Tadeusza Mazowieckiego. Po pierwsze, Lech Wałęsa chciał być bardziej aktywny w polityce państwowej, a Tadeusz Mazowiecki znowuż wręcz ignorował tutaj to, co mówił Lech Wałęsa i uważał, że należy iść obraną drogą. Ostatecznie tutaj współpracownicy Lecha Wałęsy, Lech i Jarosław Kaczyńscy, powołują Porozumienie Centrum, powołują to w maju tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. W programie Porozumienia Centrum pojawia się chęć przyspieszenia reform, dekomunizacja oraz doprowadzenie do wyboru Lecha Wałęsy na prezydenta państwa polskiego.
Niewiele później, bo we wrześniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku Wojciech Jaruzelski postanawia zrezygnować z urzędu prezydenta. Ten urząd mógł sprawować do dziewięćdziesiątego czwartego roku. W związku z tym, że składa rezygnację w roku dziewięćdziesiątym we wrześniu, trzeba dokonać nowelizacji konstytucji i takiej się dokonuje. Pojawia się zapis dotyczący wyborów prezydenta, który to mówi o tym, że wyboru będzie dokonywał naród. Odbywają się w związku i, i ten moment, kiedy mm, mamy powołanie tego porozumienia centrum, uważamy za moment, kiedy mamy rozpad obozu solidarnościowego, kiedy Wałęsa jest po jednej stronie, a Tadeusz Mazowiecki jest po drugiej stronie. I zgodnie z założeniami tego, tych wyborów prezydenckich, które mają się odbyć, odbywają się wybory. <clears throat> Wybory, w których startuje między innymi i Lech Wałęsa, i Tadeusz Mazowiecki. O dziwo Tadeusz Mazowiecki przegrywa w pierwszej turze z człowiekiem nikomu nieznanym. Tutaj Stanisław Tymiński, jest to emigrant z Kanady. I do drugiej tury staje Lech Wałęsa i Stanisław Tymiński. W drugiej turze zdecydowanie wygrywa Lech Wałęsa, zyskując siedemdziesiąt pięć procent poparcia. I w grudniu dwudziestego drugiego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku składa przysięgę przed Zgromadzeniem Narodowym. W tym samym też czasie, dwudziestego, kiedy wygrywa wybory, w dniu objęcia urzędu przez Lecha Wałęsę, ówczesny ostatni prezydent Rzeczpospolitej Polskiej na uchodźstwie, Ryszard Kaczorowski, na Zamku Królewskim w Warszawie przekazuje Lechowi Wałęsie insygnia prezydenckie drugiej R P i jednocześnie ogłasza, że od tego momentu swoją działalność jako władze państwowe na uchodźstwie rząd londyński kończy i władza spoczywa w rękach prezydenta wybranego przez naród polski. Tak wygląda ta transformacja ustrojowa. Jesteśmy w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym. Transformacja gospodarcza dopiero się zaczęła i pokazała, jak wiele jest problemów, jak wiele jest błędów planu Balcerowicza, ale ona się nie zakończyła. O tym, co będzie się działo dalej, to już na naszych kolejnych spotkaniach. Dziękuję bardzo.